Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony ystimik i witajcie w świeżynce, no, gry Ridge Racer Driftopia. Tak, jest to gra w fazie beta, która ma ukazać się w formie free to play w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku. Gra jest zrobiona przez firmę Namco, no i opiera się głównie na trybie multiplayer. No dobra, no to zróbmy tu jakiś taki mały wyścig. Może te The Imitation, życiowy rekord minuta trzydzieści. Dobra, więc wybierzmy sobie to. Nie będzie to długi odcinek, z racji tego, że mój komputer nie wyrabia totalnie z tą grą, ale no chcę ją nagrać, ponieważ jest to naprawdę bardzo świeża gra. Dzisiaj dostałem właśnie dostęp do bety i w sumie można... I tutaj właśnie, o proszę, bonusy mamy, samochody, narzędzia. Tam u góry, jak widzicie, mamy poziom. Gra jest oczywiście na platformie Steam. No i mamy tu do wyboru różne bonusy, jak i wozy, samochody. No dobra, no to wybierzmy sobie więcej punktów za cel. No i pozostało jeden. Za wygrywanie wyścigów oczywiście dostajemy karty. Można wy-, za pierwsze miejsce można dwie karty wylosować, co na pewno jest znane wam z gier takich jak na przykład jak na przykład Need for Speed Carbon lub Most Wanted. Mam nadzieję, że graliście, bo naprawdę fajne gry. No i dobra, rozpoczynamy tu wyścig. Dystans do końca. Oczywiście ścigamy się multiplayer, bo inaczej nie można. No i przepraszam za te lagi. Na szczęście ja tu ogarniam wyścigi, więc jakoś tak czy tak, mam nadzieję, zajmę dobrą pozycję. Tutaj zniszczymy cysternę z gazem. Wow, ładny wybuch. Tutaj zakręcik, przebijemy się przez jakiś murek. Jesteśmy na trzeciej pozycji. Nitro. Nitro zdobywa się też za pomocą... O, o proszę, eliminacja. Bardzo dobrze. Za eliminację możemy dostawać wyzwania, dzięki którym później można odblokowywać nowe samochody. U, u, a, ładny drift. Nie najgorzej. I czy tu będzie kolejna eliminacja? Nie, jednak nie. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Tutaj właśnie fajne jest, podoba mi się to zrobione, że na ścianach wyścigu pokazywany jest pokazywany jest czas, w jakim, jaki mamy. Eliminacja driftem, proszę bardzo. Bardzo ładnie ja tu jadę, widzę. Auto moje w stanie bardzo ciężkim. <laughs> Pan House X jeden nam tu trochę wyprzedza. Trzeba go będzie wyprzedzić. Proszę, on jedzie tutaj autem, co ma prędkość maksymalną większą, a nie wiem dlaczego ja mam auto, co ma większe przyspieszenie. W sumie przy dwustu na godzinę powinna się bardziej liczyć chyba prędkość maksymalna, więc nie wiem dlaczego go wyprzedzam. Mam nadzieję, że wjadę w ten skrót. Dobrze. Z tymi lagami duża część wyścigu pozostaje na szczęście, ponieważ, no widzicie, na pewno będziecie to widzieć. Muzyka też całkiem epic, epicka w tej grze. Same techno. Już nawet nie dubstep, co jest najpopularniejszy teraz chyba. Więc lecz, lecz techno takie. Dobra, tu nitro sobie dodamy. Przebijemy się przez kawiarnię. Ładnie. Przebicie przez kawiarnię. No i do mety zostało nam dziewięćset metrów. Więc tutaj trochę już zwolnimy, żeby nie za, żeby za bardzo nie rozbić się na tym zakręcie. Dobre. Ło, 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 ło. No nie mówcie. I w tym momencie się rozbiłem przed samą metą. No i trudno. No ale jak widzicie, tam u góry mam narzędzia i, i serwis po rozbiciu się właśnie. Serwis ko-, kosztuje dziesięć tych napraw. I nie mamy małe, za mało narzędzi, więc może pozostaje nam opcja albo kupić w sklepie. A są tu różne właśnie zestawy, takie co dodają nam narzędzia. Na przykład zestaw Majsterkowicza pięćdziesiąt za jeden euro lub zestaw Pirata Drogowego trzy tysiące za dwadzieścia euro. Nie wiem, czy ktokolwiek to kupi. No ale zobaczmy. Dobra, to teraz wyjdziemy. Tutaj jest, no, to wy-, teraz tracimy ten samochód, niestety, niestety. Jeśli nie mamy kasy, znaczy narzędzi na naprawę go. No ale Namco, jak to bywa w wersji beta i zapewne też w innych wersjach, oferuje nam samochód zastępczy.
No i przejedziemy ten Shindo Power. Jeszcze go nie jechałem, bo go odblokowaliśmy na czwartym poziomie. To już bodajże pięć minut temu. O, widzicie? Tutaj jak widzicie, wóz zastępczy, skończyły ci się samochody, nie przejmuj się, dostaniesz od nas wóz zastępczy za darmo. Możesz się nim ścigać i rozwijać go jak każdy inny. No i tutaj dostajemy ten wóz. Wóz. No i jest to to samo, co właśnie straciłem. Niestety szkoda bardzo, że żem potracił. Byłyby jakieś ciekawsze odcinki, no ale trudno. Tutaj są jeszcze, można właśnie wybrać w sklepie zestaw kierowcy, co nam oferuje na przykład losowe czy zwykłe wozy z szansą na to, że jeden z nich okaże się, okaże się niezwykły, plus trzydzieści pięć narzędzi. No za jeden euro to już się może trochę bardziej opłacać. No a zestaw wysoko... Jaki? Wysoko oktano, wysokooktanowy, tak. Zestaw losowych wozów, jeden mityczny. No i to są właśnie zestawy wozów. I wozy dzielą się tam na mityczne, rzadkie, niezwykłe. No a te zwykłe, którymi teraz ja jeżdżę i dostaję zastępczy, no to są zestaw wysokie obroty, nie wiem o co tu chodzi za bardzo. No i pięćset pięćdziesiąt narzędzi. Narzędzia są bardzo przydatne, a zwłaszcza ich duża ilość, gdy się rozbijamy tak jak ja. No ale to już trzydzieści euro, no to, to już trochę przesadzona cena. Wybierzemy sobie tutaj tego Grovera. Halo, proszę wybrać tak. Jeśli rozbijesz wóz i go nie naprawisz, stracisz go na zawsze. Oczywiście. Dlaczego? Bo mamy mało narzędzi. No i akceptujemy to. Jeszcze teraz tu cofniemy do menu i zobaczymy tak. Pełen bak, pozycja zestaw pełen bak, losowy mityczny. Darmowe karty dwadzieścia trzy godziny, dwie minuty trzydzieści sekund. Jeszcze za bardzo nie ogarniam, o co to chodzi z tym za bardzo. No i popatrzmy może teraz na przykład na postępy. Chcę tu popatrzeć, co... Chcę w ogóle o, o, pokazać wam grę, w ogóle jak to funkcjonuje, czy coś w tym stylu. O, i proszę bardzo, statystyki. E, tu mamy statystyki i my wszystkiego poprzechodziliśmy do tej pory. Poziom czwarty, wynik pięć tysięcy osiemset piętnaście na czterdzieści pięć tysięcy. W powietrzu trzy i pół kilometra, wow. Drift osiem kilometrów. Wow, kurde. Dystans podczas nitro dziewięć kilometrów. No proszę ja was. Wozy na złom jedenaście już oczywiście rozbitych samochodów. ośmiu wyeliminowanych. Zniszczone cele miejskie dwadzieścia siedem. Zniszczone uboczne czternaście tysięcy.
Eee, wozy sprzedane za narzędzia. Hmm, czyli istnieje coś takiego. Jak to? Wyścigi dwadzieścia jeden? Coś mi się trochę chyba pomyliło. Jedynie, że się wliczają powtórki. Bo tak to może pełnych wyścigów ukończonych to może miałem, nie wiem, z dziesięć max. Tutaj jeszcze jakieś osiągnięcia. Yy, nagrody. Aha, tutaj są przyznawane nagrody w postaci punktów doświadczenia. No i można sobie obczaić, co, co warto niszczyć, a co nie. Chociaż i tak w tej grze chodzi tylko o niszczenie wszystko, co ci stanie na drodze. No ale taka sytuacja, okej. Jeszcze może zobaczmy, tutaj mam pomysł, żeby popatrzeć sobie na osiągnięcia Steamowe. Nie byłby to bardzo zły pomysł. Yy, dobra, może zrezygnujemy z tego pomysłu. Nie, nie chcę wyjść, proszę pana. Więc jeszcze wyzwanie na czas, wyzwanie na czas sobie przejedziemy. Yy, pokaż nagrody, pokaż nagrody. Pokaż nagrody. Dobra, zobaczymy sobie tutaj nagrody za wyzwanie na czas. Shinado Nakamura. Widzę, że to jakieś mityczne już samochody tutaj są. No ale dobra, wyzwanie na czas. Przyjmijmy to wyzwanie. Okej. Jeśli mój czas upłynie, e, sprzedaj za, za narzędzia. Hmm. Czyli można sprzedawać samochody za narzędzia. No ale nie wiem, czy wtedy dostaniemy zastępczy samochód, chociaż mi się to mało prawdopodobne wydaje. Znacznie zwiększa przyczepność, to mi raczej niepotrzebne, bo wolę driftować. Rzadkie tutaj też mam kilka rzadkich yy, bonusów. Bonusy to chyba raczej będę łatwo zdobyć. I co tu na przykład pełne turbo na starcie. Hmm. Aha, czyli że od razu możemy wystartować tak, więc o co chodzi znacznie więcej turbo podczas lotu. Też za bardzo niepotrzebne i co tam jeszcze było. E, liczba, e, znaczenie więcej, znacznie więcej punktów za cel, hmm, czyli za niszczenie budynków, na przykład jak kawiarni w poprzednim wyścigu, można dostać więcej punktów P D. No i to też jest naprawdę dobre, jeśli się jeździ czymś mocnym. A ja tutaj to inteligentna rakieta, więcej punktów za cel. No to widać tutaj też to. Może nie, dobra. Pominiemy.